Dosyć ciekawa sytuacja nastała, bo jak wiecie, nadal jesteśmy w Chiwie i nadal mamy problem z sprzęgłem w naszej T cztery. Jutro będziemy próbowali się przetransferować do Buchary, nadal na tym uślizgującym sprzęgle. Ale okazało się, że mój kochany tutaj mąż Jakub wrzucił wczoraj
Tak, posta na grupę y, podróże po Azji Środkowo-Wschodniej.
posta
Y, I odezwał się do nas y, bardzo y, miły y, pan <laughs> y, Wojtek Nomac.
pan
Y, pozdrawiamy, jeśli kiedykolwiek to obejrzy. Y, I y, zaproponował pomoc, że jutro, od jutra rozpoczyna wycieczkę po y, Kirgistanie, Uzbekistanie i dolatuje do niego grupa, gdzie jeden członek jest z Katowic. Okazuje się, że nas zna, mieszka z trzysta czterysta metrów od nas.
i notabene, uwaga, okazało się, że parę lat temu był u nas na imprezie, którą zorganizowaliśmy jako
Imprezę złombolową.
nieoficjalny after złombolowy, bo jak wiecie, jesteśmy złombolowcami, organizatorów Złombola również pozdrawiamy. Bardzo lubimy tą, tą imprezę, ru, ru, inicjatywę, róbcie, robicie super rzeczy i kochamy was bardzo.
Inicjatywę całą.
A również teraz kochamy Krzysia Alberta, który parę lat temu sobie siedział na swoim, na naszym afterku u nas przy kominku, a jutro będzie w drodze do Berlina, żeby przywieźć nam tarczę naszego sprzęgła.
Tomka. Tomka Alberta.
Tomka Albert.
<laughs> Tak, który y, jutro będzie leciał z naszą tarczą do y, prawda, tutaj Kirgistanu i potem Uzbekistanu i będzie nam ją tutaj dowoził.
Sorry. <laughs> Sorry.
E, skromnie liczymy też, że pomogą złożyć tą T cztery, <laughs> żebyśmy mogli jechać dalej. <laughs>
Także czekamy na was.
Świat jest mały.
Nomads cztery na cztery. Tom, Tomku Albercie, proszę zdąż na samolot.
Pozdrawiamy z Chiwy.